Dzień trzynasty rejsu na Antarktydę, Wordie House, czyli podróż w czasie. Wordie House to jedno z historycznych miejsc na Antarktydzie. Ta historyczna chatka powstała w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Jest symbolem eksploracji polarnej. Nazwana na cześć Jamesa Wordiego, szkockiego geologa i uczestnika legendarnej wyprawy Shackletona. Była bazą dla badań geofizycznych i meteorologicznych. Co ciekawe, dane klimatyczne zbierane w tym miejscu od lat czterdziestych dwudziestego wieku są dalej kontynuowane do dziś przez naukowców z ukraińskiej stacji Wernadskiego. To miejsce wygląda, jakby się tutaj czas zatrzymał. W środku wciąż można znaleźć kuchnię z piecem, starą żywność i wyposażenie z tamtych lat. To jedno z rzadziej odwiedzanych miejsc na Antarktydzie, ale rocznie dociera tu nawet do dwóch tysięcy osób. Poświęćmy chwilę, aby podziwiać to niesamowite miejsce. Obserwuj po więcej przygód z Antarktydy.